Witam. Mamy dzisiaj siedemnastego marzec. Właśnie przyjechał kolejny transport bloczków. Hmm. To jest już czwarty, czyli około cztery razy siedem, dwadzieścia osiem, no siedemset pięćdziesiąt. Czyli tu jest gdzieś około trzech tysięcy bloczków razem ze ścianami. Także czeka mnie jeszcze sporo pracy, ale, ale do przodu. Pogoda jest, także jest dobrze. Ściany zacząłem murować gdzieś chyba na początku, o, gdzieś około września. Październik, wrzesień, październik, listopad. No, niecałe trzy miesiące z przerwami. Robię sam, także wymyśliłem sobie sporą piwnicę. Dlatego teraz muszę ciężko pracować, żeby to zrealizować. Ale jest to wykonalne. Oczywiście trzeba dużo czasu. No to moje prowizoryczne zadaszenie. Ja skorzystałem z niego tylko raz, ponieważ pogoda dopisywała jesienią. Fu, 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 fu. Wczoraj zrobiłem tylko jedynie kawałek, pierwszy dzień sezonu, kawałek komina. Niestety ten komin jest tutaj na zewnątrz ściany. No i utrudniony będzie trochę dostęp do kanału, no ale no niestety tak jest w projekcie. Ale zdecydowałem się i tak na ogrzewanie gazowe, ale mimo wszystko ten komin muszę zrobić, bo nie wiadomo, jak to w przyszłości będzie z tym gazem. W razie czego, żeby mieć alternatywę. No tu kawałek ściany jest już hmm, zrobione, zaizolowane dziesiątką, stropianik dziesiątka. Ze względu tutaj na ten nasyp, który się osuwa ściany wykopu. Także tu mam już z głowy, nie muszę się martwić, dlatego chciałbym też tamtą część zrobić.
No ściana trzy razy dysperbit. Dałem tu jeszcze warstwę papy termozgrzewalnej, tak dla pewności. Myślę, że to wystarczy. Są tu piachy, także wody gruntowe bardzo płytko, znaczy płytko, przepraszam, głęboko, dwanaście metrów około. Poziom wód. Jedynie co mi mogą grozić, to jakieś opady. No i tyle. Zaraz się biorę. Nie wiem. Może tu. Zobaczę, może ze dwie betoniareczki dzisiaj zrobię. Hmm. Cóż, sezon rozpoczęty. Pozdrawiam. No i do następnego razu. Może pokażę jeszcze wieczorem, ile zrobiłem. Tutaj do... Aha, jeszcze tutaj co ja mogę powiedzieć. No zaprawy używam tego piasku z wykopu. E, nawet się dobrze muruje. Zaprawa jest dosyć twarda. Znaczy zaprawa. Spoiny są dosyć twarde. Cementu nie żałuję. Daję worek na małą betoniareczkę. Także tutaj oszczędności nie robimy. No i tyle. Da się. Da się, tylko wymaga to pracy i pozdrawiam i do zobaczenia.